Chciałbym przedstawić naszego gościa, pan Paweł Papke, pewnie niedługo honorowy obywatel tego miasta. Proszę Państwa, mamy dzisiaj, wydaje mi się, bardzo fajną okazję do przeprowadzenia takich zajęć trochę obywatelskich, właściwie bardzo obywatelskich, a mianowicie porozmawiania z osobą, która pełni bardzo zaszczytną funkcję posła. Natomiast wiemy również, że pan Paweł Papke kojarzy się może mniej z światem polityki, a bardziej ze światem sportu. To jest, pan Paweł Papke jest wielokrotnym mistrzem Polski. Pięciokrotnie w ciągu sześciu lat, zdaje się, pan został mistrzem Polski w siatkówkę. Jest mistrzem świata juniorów, mistrzem Europy juniorów. Tych, tych osiągnięć sportowych w Wikipedii jest pełna, pełna długa lista, która zajmuje całą stronę i nie ma tam miejsc, miejsca na, na zawody powiatowe, czyli takie, <laughs> w których my wygrywamy.
Na początku chciałem podziękować pani dyrektor za zaproszenie, panu Patrykowi Gabrielowi, panu Jackowi Toszkowi. Pan Jacek zresztą to jest mój trener z lat młodzieńczych, mój pedagog, mój wychowawca, także dziękuję państwu za zaproszenie. Zapowiedziała, jestem jednym z was, wychowałem się w Starogardzie Gdańskim na Skarszewskiej, na Łapiszewie chodziłem całą klasę podstawową do, e, do siódemki. Kiedyś to była siódemka, wy jesteście, część z was już jest dorosłymi osobami, natomiast w stosunku do mojej osoby troszeczkę jeszcze jesteście młodymi, więc nie wszyscy może pamiętacie. Więc osiem klas podstawówki spędziłem tutaj na Wybickiego, wtedy w siódemce, teraz jest to szkoła podstawowa numer trzy, którą, którą e, zarządza pan dyrektor Rybicki, który zresztą prowadził ze mną zajęcia Z P T, zwane zajęcia przygotowawczo-techniczne do życia. Całkiem przyjemna historia. Natomiast później, cóż, po szkole podstawowej poszedłem się uczyć do liceum na Konwiktorską do Warszawy i tam grać w Młodzieżowym Domu Kultury, czyli M K S M D K Warszawa. W międzyczasie, w międzyczasie byłem reprezentantem Polski Juniorów. Jak powiedziane przez, przez kolegę, zdobyłem Mistrzostwo Europy i Mistrzostwo Świata w siatkówkę halową, młodzieżową. Później moje tory rzuciły mnie troszeczkę i do Kędzierzyna Koźla, tam grałem w Mostostalu A Z Kędzierzyn-Koźle, grałem w A Z S-ie Olsztyn i w Resovii Rzeszów. Kilka razy zdobyłem Mistrzostwo Polski, kilka razy Puchar Polski. Przede wszystkim uczestniczyłem w rozgrywkach reprezentacji Polski seniorów. Grałem kilkanaście razy w Lidze Światowej, reprezentowałem nasz kraj ponad sto czterdzieści razy na arenach międzynarodowych. Spotkaliśmy się po to, żeby... Wy jesteście już właściwie dorosłymi osobami, część z was za rok, za dwa, za trzy opuści mury tej, tej szkoły, tego liceum, które jest bardzo szanowane, nie tylko oczywiście w Starogardzie, ale w całym województwie. Macie, jak zawsze, od wielu, wielu, wielu lat jeden z najlepszych wyników, szczególnie w przedmiotach ścisłych. Tutaj moje gratulacje. Pani dyrektor tutaj robi i oczywiście z całą kadrą pedagogiczną bardzo dobrą robotę. Ja niestety nie miałem tej przyjemności być jednym z was w tej szkole. Losy, tak jak powiedziałem wcześniej, rzuciły mnie do, do Warszawy, bo tam był najlepszy klub sportowy w siatkówkę i tam właśnie kontynuowałem swoją edukację. Po skończeniu kariery siatkarskiej dwa i pół roku temu byłem samorządowcem, uczestniczyłem, e, byłem opiekunem Rady Miasta w Olsztynie, byłem radnym miasta Olsztyna, a od roku reprezentuję nas wszystkich właściwie w Parlamencie Rzeczpospolitej Polskiej. Aktualnie e, jestem posłem na Sejm. Traktuję to jako przygodę pewnego rodzaju. Wielu olsztynian i, i wielu mieszkańców województwa warmińsko-mazurskiego zaufało mojej osobie i reprezentuję teraz mój region, bo tam mieszkam, tam, tam mieszkam, tam mam, mam dwójkę małych dzieci, tam, tam żyję. Natomiast cały czas uczuciowo jestem związany ze Starogardem. Bywam tutaj regularnie, przynajmniej raz na kwartał. Tu mieszkają moi rodzice, tu mieszka mój brat, brat bliźniak. Mam tutaj dwójkę chrześniaków, także przyjeżdżam do naszego pięknego miasta, bo, bo tak trzeba sobie powiedzieć szczerze, Starogard ma swój urok. Oczywiście nie jest to metropolia, trzeba powiedzieć sobie szczerze. Większość z Was po skończeniu tego liceum na pewno będzie wybierała dalsze losy poza Starogardem, tak jak, jak wielu kociewiaków. Pojedziecie do Gdańska, pojedziecie do Torunia na uczelnię, być może część z Was do Warszawy. Ja zresztą w tych moich przygodach i sportowych, i, i troszeczkę politycznych spotkałem mnóstwo ludzi ze Starogardu, którzy, którzy żyją, robią kariery, no już nie w Starogardzie, tylko czy w Warszawie, czy w Olsztynie. Tym zagadnieniem się interesuję. Kolarstwo i to przede wszystkim sporty i wytrzymałościowe, i siłowe. Niestety tam zdarzają się przypadki zawodników, którzy oszukują po prostu. Oszukują siebie przede wszystkim, swój organizm. No i oszukują nas wszystkich. Przykład właśnie Lance Armstronga, kiedyś doskonałego kolarza, jak się teraz okazało, doskonałego oszusta, pokazuje nam, że Trzeba troszeczkę z dystansem patrzeć na te wszystkie osiągnięcia sportowców, którzy przekraczają te bariery, wydawało się niemożliwe. Natomiast nie można powiedzieć, że oni są oszustami. Wszyscy. Sportowcy naprawdę ciężko pracują. Ja przez całe swoje życie, właściwie tu trener może potwierdzić, od, od czwartej klasy szkoły podstawowej, tutaj właśnie w siódemce stworzono taką klasę sportową siatkarską. Mieliśmy sześć godzin W F U, wychowania fizycznego obowiązkowo w ramach zajęć szkolnych i potem obowiązkowo sześć godzin S K S-u, więc to już dla młodego człowieka w wieku, w wieku jedenastu dwunastu lat to były już duże obciążenia. I tak trenowałem całe życie, dwa razy w tygodniu, rano, rano i wieczorem. I nie brałem żadnych środków dopingujących. Zresztą moi koledzy z siatkówki, jak i z innych dyscyplin, to, to teraz nasza reprezentacja osiąga doskonałe wyniki, bo wygrali Ligę Światową, byli drudzy na Pucharze Świata, więc to są wyniki na, na poziomie światowym. I wśród siatkówki nie zdarzają się w przypadku regularnego dopingu. Nie ma takich, takich sytuacji, aby zawodnicy brali środki niedozwolone. Często przekraczamy te granice, ale to tylko kosztuje nasze ciało, nasze zdrowie. Ja sam jestem po trzech operacjach poważnych. Zerwanie, naderwanie Achillesa, naderwanie mięśnia czworogłowego uda. E, jeszcze tu miałem kłopoty z trzeszczką, czyli za taką chrząstką za, za kolanem. I to mi kosztowało naprawdę dużo wysiłku i dużo zdrowia, żeby wrócić. Rehabilitacja często trwa cztery pięć miesięcy i później dopiero wracam do zdrowia. Natomiast wracając do meritum sportu, ciężki wysiłek i, i odpowiedzialny wysiłek, mądra praca jest bazą, jest podstawą. Takie przykłady właśnie pana, pana Armstronga, kolarza, są wyjątkowe. I szczególnie w tych sportach właśnie wytrzymałościowych, czyli podnoszenie ciężarów i tych siłowych, podnoszenie ciężarów, kolarstwo. W tych sportach technicznych, gdzie trzeba więcej używać głowy i, i większość elementów wypracować ciężkim treningiem technicznym, takie przypadki się nie zdarzają. Jako sportowiec zawsze chciałem być najlepszy, zawsze chciałem osiągać jak najlepsze wyniki i aby moja drużyna zawsze wygrywała. Trzy lata temu wiedziałem, że mój jakby kres zdrowotny w sporcie i ten psychiczny, czyli umiejętność mobilizowania się, umiejętność jakby codziennego, katorżniczego treningu już pomału zanika. Mój organizm, moje ciało było już po wielu operacjach, było zmęczone, moja głowa też była zmęczona, bo sport, traktujmy sport zawodowy jako pracę.
Ja powiem tak, ja jestem na takiej wcześniejszej emeryturze sportowej, tak? Ja pracowałem ciężko dwadzieścia lat, fizycznie i psychicznie, ale wiedziałem, że kiedyś to się musi skończyć. Są różne sporty, w których ta granica waha się w, w różnych jakby przedziałach, tak? Są sporty techniczne, w których można dłużej pracować, są sporty fizyczno-techniczne, tak jak siatkówka, gdzie ten wiek około trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści dwa lata już powoduje, że rzeczywiście organizm i, i, i głowa zaczyna się wypadać. I są sporty jak gimnastyka artystyczna, gdzie dziewczynki dwudziestodwuletnie już są za stare, po prostu brutalnie mówiąc, do tego sportu. Ja wiedziałem, że ten kres kiedyś przyjdzie, a za, że zawsze się interesowałem i gospodarką polską, i światową, i polityką. Spróbowałem, wystartowałem, dostałem propozycję od jednej z partii politycznej i wystartowałem w wyborach samorządowych. Tam uzyskałem całkiem przyzwoity wynik, bo trzeci na, w Olsztynie jest dwudziestu pięciu radnych, nie wiem jak jest w Starogardzie, ilu jest radnych miasta? dwudziestu jeden, więc Olsztyn jest troszkę większym miastem. I uzyskałem trzeci wynik. Dwa pierwsze wyniki uzyskali poprzedni prezydenci jakby Olsztyna, także wynik bardzo przyzwoity. I to dało mi wskazówkę, że ciężką swoją pracą przez całe życie, tą fizyczną i tą psychiczną, tą do, dobrym wizerunkiem sportowca, pozytywnym nastawieniem do życia i, e, i takim iściem cały czas do przodu, wyznaczeniem sobie tej, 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 tego celu, którym zawsze jest wygrywanie, spowodowało to, że mnóstwo ludzi mi zaufało. I takim naturalnym krokiem było wystartowanie w wyborach parlamentarnych rok później, również całkiem przyzwoitym wynikiem, który pozwolił mi w tej chwili być, być w Sejmie i nas wszystkich reprezentować. Ciężko powiedzieć, że, że ja bym się czuł politykiem, nie uciekam od tego, jestem, jestem, jest, jestem w parlamencie, natomiast y, traktuję to jako takie wyzwanie trochę osobiście. Pracuję w Komisji Turystyki i Sportu, tam zajmuję się właśnie sportem młodzieżowym, sportem zawodowym, e, generalnie młodzieżą. Niedawno odbyły się wybory do, w Polskim Związku Piłki Siatkowej. Nie wiem, czy Państwo słyszeli. Zostałem członkiem zarządu e, Polskiego Związku Piłki Siatkowej i tam będę odpowiadał za, za szkolenie również i za, za kontrolowanie tego, co robią nasze reprezentacje, czy seniorskie, czy juniorskie, czy, czy młodsze, bo są, są wieki, wiek w sporcie jest młodzik, kadet, junior i, i senior. Są jeszcze oldboye, do których już się zaliczam, trzydzieści pięć lat na karku. Więc właśnie te, te, ta myśl mi przyświeca przede wszystkim. Pokazywać innym, wyznaczać cele i starać się, starać się bardziej na miękko to traktować. Ja wiem, że przekaz medialny naszej, naszej polityki jest bardzo brutalny.
To, co się tam dzieje, szczególnie kiedy włączają się kamery, szczególnie kiedy moi koledzy i koleżanki występują na tej głównej mównicy, jest czasami brutalne i jest, jest brzydkie, ale proszę mi wierzyć, nie wszyscy są tacy i proszę mi wierzyć, w kuluarach większość tych ludzi, którymi można spokojnie, normalnie porozmawiać, można wymienić merytoryczne uwagi, można, można podyskutować, nikt wtedy nikogo nie obraża. Jest teraz duży kryzys gospodarczy, partie walczą o życie i ta brutalizacja języka jest widoczna nie tylko u nas. I, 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 i ci ludzie, przedstawiciele czy różnych partii politycznych, czy różnych opcji światopoglądowych, jak widzą kamerę, światełko czerwone, jak widzą mikrofon przed sobą, zaostrzają swoją retorykę, zaostrzają swoje, swoje stanowisko. Natomiast w kuluarach, kiedy spokojnie rozmawiamy o, o codziennych problemach i poważnych problemach, które nas czekają, spokojnie można z nimi porozmawiać. Oczywiście się często nie zgadzamy. Często są długie wywody, które powodują, że staramy się przekonywać naszych adwersarzy. Natomiast jest to wszystko w, gram-, w granicach kultury, wzajemnej szacunku i tolerancji. Natomiast kiedy, tak jak powiedziałem wcześniej, tak, kiedy niektórzy widzą to światełko kamery, no zmieniają się bardzo mocno i ten, ten przekaz jest o, o wiele ostrzejszy, dlatego tak pani to odbiera, że, że politycy to, to taka klasa, która... Zresztą postrzeganie, prawda? Politycy, postrzeganie pozytywne, nie chcę tutaj nikogo urazić z polityki, natomiast gdzieś tam koło pięć procent pozytywnego wizerunku, osiemdziesiąt procent zapewne negatywnego, tak? Natomiast sportowcy w drugą stronę. E, Dlatego ja osobiście staram się trzymać jakby tego wizerunku człowieka związanego ze sportem, z młodzieżą. Oczywiście, że jestem związany mentalnie i tak jak powiedziałem, rodzinnie ze Starogardem. Bywam tu często i na wakacje z dzieciakami i, i tak jak powiedziałem, co kwartał bywam na dwa trzy dni, aby, aby tu być, więc mój związek jest bardzo duży. Mieszkałem tutaj piętnaście lat, co prawda te mniejsze piętnaście lat. Natomiast szanuję to, co tu się dzieje. Miasto się rozwija w spokojnym tempie. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie się rozwijało szybciej. Cały czas jest pro-, problem oczywiście obwodnicy, obwodnicy Starogardu, ale proszę mi wierzyć, mnóstwo, mnóstwo miast wojewódzkich również nie ma obwodnicy, tak jak zresztą Olsztyn, mój, mój rodzinny. Jestem traktowany przez Olsztynian jako, jako swój człowiek. Grałem w klubie w A Z S-ie Olsztyn e, cztery lata. I, i, i oczywiście się nigdy nie wstydziłem swoich korzeni. Zawsze mówiłem, że jestem ze Starogardu Gdańskiego, że lata licealne spędziłem w Warszawie, Natomiast zapewne dużo osób nawet nie wie, że, że nie jestem z Olsztyna tam na Warmii i Mazurach, tak? Wszyscy się pytają właśnie, gdzie się urodziłem, czy na Dworcowej, tam w Olsztynie, czy gdzieś na, na Kościuszki, więc w którym szpitalu miejskim się urodziłem w Olsztynie, więc pochodzenie tak naprawdę jest ważne dla każdego człowieka, natomiast myślę, że dla, dla ogółu obywateli ważne to, kim się jest i co się sobą reprezentuje i jaki ma się plan na przyszłość.